Jestem Konrad Wenganowski, jestem ratownikiem. Razem z kolegą wpadliśmy na pomysł, żeby jeździć po ulicach miasta i nieść pomoc potrzebującym tego ludziom. Zainspirowaliśmy się wolontariuszami, głównie najbardziej prężnie działającymi w Warszawie. Są to ludzie i ratownicy medyczni, i zwykli ratownicy, albo po prostu zwykli ludzie posiadający umiejętności do udzielania pierwszej pomocy, którzy no tak jak my przemierzają ulice Warszawy, poszukując potrzebujących ludzi. Od dłuższego czasu już powiedzmy śledzimy tychże właśnie wolontariuszy. No i powoli sami zaczęliśmy myśleć nad tego rodzaju działalnością tutaj we Włocławku. W końcu zdecydowaliśmy, że to, że to jest właśnie ten czas, z racji, że teraz jest lato, jest ładna pogoda. No zdecydowaliśmy się zapakować torbę na rower i przemierzać okolice Włocławka. No i tak już jakoś działamy i jako, jakoś to idzie z górki. No można powiedzieć, że działamy tak od dwóch miesięcy mniej więcej. Wszystko w zależności od pogody, od warunków, czy się, czy się da wyjechać, czy nie, od, również od czasu. No ale teraz już mamy tego czasu, prawda, coraz więcej. Pogoda jest teraz coraz piękniejsza, także mam nadzieję, że będziemy wyjeżdżać coraz częściej i będzie można nas zobaczyć no, dość naprawdę często. Udzieliliśmy już parę razy pierwszej pomocy. Były to zarówno i sytuacje takie dość proste, najprostsza pomoc, zadzwonienie. Natomiast zdarzały się już sytuacje przykładowo potrącenie pieszego na pasach, gdy już w zasadzie poza patrolem trzeba było udzielić pierwszej pomocy poszkodowanemu, no to już było troszeczkę więcej krwi, troszeczkę więcej trzeba było robić. No i to w sumie chyba była taka najbardziej poważna do tej pory akcja. No prywatnie jestem strażakiem, ratownikiem z Ochotniczej Straży Pożarnej w Siemowicach. I to w sumie w zasadzie od pasji z pożarnictwa się wzięła ta pasja do ratownictwa. Jakby nie patrzeć, są to dość połączone dziedziny. Trudno w zasadzie powiedzieć, w sumie to się zaczęło właśnie <laughs> od tej pierwszej apteczki, bo nagle gdy się ona pojawiła, to zaczęły się pojawiać okazje, żeby jej użyć. No i początkowo, no wiadomo, to były jakieś tam drobne urazy, ale jednak jakoś zaczęło mnie satysfakcjonować udzielanie tej pierwszej pomocy, czy to sobie, czy komuś. To jest inwestycja nasza, prywatna. Początkowo to się zaczynało naprawdę od podstawowej, podstawowej apteczki, a z czasem to zaczęło brakować już miejsca w tej apteczce. Oprócz podstawowego wyposażenia typu plastry, bandaże, gazy, no to są, jest na przykład staza, yy, czyli opaska uciskowa, którą możemy założyć w przypadku masywnych krwawień.
Są to worki samorozprężalne, służące do resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Są to również rurki krtaniowe, maski krtaniowe albo rurki ustno-gardłowe, służące nam do udrożnienia dróg oddechowych, przez co w przypadku resuscytacji możemy prowadzić całą czynność dużo bardziej efektywniej. Warto, mi się wydaje, podchodzić do każdego, bez względu na to, jak wygląda, gdzie leży. Lepiej się przekonać, że się nic nie stało, niż bezpośrednio lub pośrednio przy, przy, przyczynić się do, do śmierci. Warto mieć zawsze przy sobie chociażby rękawiczki nitrylowe dla własnej, własnego bezpieczeństwa. Maseczka chirurgiczna, bo mamy, prawda, czasy pandemii. Pierwsza pomoc nie musi się opierać na, tym, na całym sprzęcie, który, który wozimy ze sobą, toną, nie wiem, bandaży i tak dalej. Może to być, mogą to być zwykłe rękawiczki i w zasadzie wezwanie pomocy przez zadzwonienie na straż pożarną, na pogotowie ratunkowe czy policję, czy cokolwiek. To już jest udzielenie tej pierwszej pomocy, tej najważniejszej. Oczywiście możemy dalej, tak jakby nas nie zwalnia jak najbardziej pójścia krok dalej. Można udzielić jej jeszcze bardziej, zwiększyć szanse poszkodowanego na przeżycie, na mniejszą utratę zdrowia.